Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym live'iczku gramy sobie nudne gry z pomidorem. Mówię, odcinek jutro o szesnastej czterdzieści pięć, ponieważ go jeszcze nie zmontowałem, bo chciałem straszny słaby internet przedtem i nie dało się zmontować.
Hello. Patrz tam.
Dobra, chodźmy, chodźmy. I niestety muszę grać na klawce. Niestety.
Ja też będę grać na klapsa.
A ty jesteś lepszy ode mnie na klawce. O dobra, ładuje się. No wreszcie.
A na którym masz pompę?
Normalnie, tak jak mam ogólnie. Na dwójce.
No trójka. Trójka najlepsza.
A jeszcze D T mam ogarnięte na klawce.
O, ja tak samo. Eee, co pan się leczy?
A nie. Nikt.
Co pan potowali? Jaki mur?
Farmer Knut. Pamiętaj te słowa. To są najmądrzejsze słowa całego świata polskiego. To jest, są, są najlepsze słowa świata.
sto siedemdziesiąt?
To jest największego, największego świata normalnego. Farmer Knut. Znaczy, co ja gadam? Powaliło mi się. Kepcio Knut.
A lubisz Kepcio?
Nie.
Czemu? Kepcio jest super. Czemu ty nie lubisz Kepcia? Czemu się nie ruszasz? Halo?
No myślałeś, że jesteś debilem i mnie zabiłeś, teraz masz przesrane.
Co?
No powiedziałem, że idę z dwóch, a ty mnie zabiłeś, grubasie.
A ja, a ja nie słyszałam, że mówię.
No bo jesteś głuchy. A tak serio, jesteś głuchy czy nie jesteś głuchy? Tak, tak na...
Nie! Chociaż w sumie... To znaczy to.
No dwa, no! No nie to, że grasz w tę grę na tej głupiej klawiaturze, a ty grasz na padzie, czaku.
Uuu. Nie, ja gram na klawiaturze.
Nieprawda.
Gram na klawiaturze, ja tak gram na klawiaturze teraz. Ja na moich ustawieniach to gram.
Mi się źle gra w tę grę. Na klawiaturze. Mi się ogólnie teraz źle gra w tę grę.
Ale ja się nauczyłem grać na klawie i ci mówię, że ja teraz gram na klawie. Czemu miałbym cię prankować, że niby gram na padzie?
No, że jesteś taki spocony.
No,
A nie jesteś. No nie da się, jak ty się kurde chłopie pocisz, no to, to przecież to jest totalny nonsens, no.
no po co?
No weź mnie gościu zostawisz?
O nie! Jezus Maria, jestem dzbanem.
No i co? I co? Możemy iść na duo, bo mi się nie chce grać tego gównianego creative'a.
Chwilę.
Co?
Chwilę jeszcze. Mi też się rozładował tak.
A powiedz ci, czemu ty jesteś taki dobry na klawiaturze?
Ej, co ty odwalasz?
No co jest z tą grą? Czemu to mi się nie przeładowuje?
No mówię ci, że nauczyłem się grać na klawiaturze.
No to ja ci już powiedziałem, że ci wierzę. A ty dalej nie rozumiesz tego?
Chyba słyszysz klikanie.
Nie słyszę klikania. Ale naprawdę nie słyszę żadnego klikania, gościu, więc trolujesz. Wszyscy to wiedzą, nie musisz tego...
No właśnie, nie słyszysz klikania. A na padzie się klika.
Ta, na padzie. Właściwie na padzie się nie klika.
No chłopie, ja nie mam takiej, co tak fajnie klika. Myszkę mam tylko taką.
No i co? Chodź, ja idę na duo, spadam. No ja idę pograć duo.
Dobra, ostatnią gra i dawaj na duo.
Nie wiem, czy grasz ze mną, czy mam grać solo. Ja wyszłem.
Nie, dawaj ostatnią grę i da, naprawdę dawaj na duo, no bo rzeczywiście ten kreatyw nudny.
Teraz zrobimy tak.
Wiemy sobie to tak. Eee, przestawiałem broń na wieczku. W ogóle nie wiem, nawet spróbuję to grać, jakby pompę mieć na dwa. Nie no, tak się nie da. To muszę
Przecież tak zawsze gram. To tak się dobrze gra właśnie. Nie wiem, jak można mieć pompę na trzy.
Bo mam kilof na jeden, pompę. Ja! E, co się...
Dwusetka, gościu.
Słowa nie było.
Dobra, to ja wychodzę.
No ja tak samo.
A mnie plecy będą boleć po tym odcinku, po tym live'ie. Czemu ten live nie nazywa się Nudny Live na klawie? Tylko nazywa się Nudne Gry w Fortnite. Ale mój live się nazywa Nudne Gry w Fortnite. Odcinek o szesnastej czterdzieści pięć. To będzie odcinek o, czter- o szesnastej czterdzieści pięć. Nie wiem. Kto tutaj gra? Kamcio, twój serdeczny przyjaciel Kamcio. Ej, zaprosić? Czekaj, zaproszę Kamcia. Albo dawaj, daj lidera, please.
A po co ty chcesz lidera?
No bo chcę. O dobra, dzięki. Gramy w to?
A Kamcio robi wyzwania na jutro na piłkara.
A ja sezon nowy będzie za pięć dni, a ja dalej nie mam tego levelu. <laughs>
Co ty nie masz szes... Boże, szeste.
A ty wiesz dlaczego? A ty wiesz z jakiego powodu nie...
Nie masz takiego levelu?
A powiedz ci z jakiego powodu? Ustaw tego skina, please.
Nie.
A powiedz ci z jakiego...
Co?
Ustaw tego skina. Powiedz ci z jakiego...
Ej, wejdź sobie w karnet i masz komiks.
Gdzie mam komiks?
Patrz. I masz koło mapy wyzwań yy, komiks.
No gdzie? Ale gdzie? No mam, no mam.
Ej, poczekaj, Kamcio do mnie dzwoni.
No i...
No i nic.
O, Kamcio.
Halo.
No a ustawcie sionę wszyscy.
Halo.
Halo? Halo, słychać mnie?
No słuchaj cię, halo.
Kamcio? Halo?
No, a włącz sobie mikro, Kamcia. Możesz.
Ile Kamcio pomidor ma lat?
Ej, ile masz lat, Kamcia?
Nie wiem. No tak.
Yy, dobra. Yy, dajcie, so, dajcie wszyscy Siona. Siona.
Co mam dać?
No tego skina co ja mam.
Ja nie chcę jej.
No dawaj.
Ja tym gram.
No dawaj.
Dobra. Mogę jakiś inny styl do niej?
Nie.
Dzięki.
O nie! Zarządzaj.
Ej, wybierz ten.
Wyrzuć.
Fionę. Ej, Kamcio, wybierz Fionę.
Yy, pomidor. Zmienisz ten styl, czy mam cię kiknąć?
To.
Zmienicie te style?
Mhm. A ty nie masz?
O, Kamcio jest spoko. Normalny człowiek. A nie, jednak nie. Dobra, dajcie go to. Nie chcecie zmienić, to dajcie.
No ja dałem. Kamcio, daj goto.
A włączy sobie on mikro, czy tak średnio raczej?
Nie może. Nie może.
Ale pomidor, szybko zmień tego skina, bo cię kiknę.
Dobrze. Dobrze, mamo.
No. Starszych trzeba słuchać.
Um...
No go, no pomidor. Chamie jeden.
No ale przecież dałem na bez, bez kasku.
Dałeś? Prawda? O! Nexe coś wrzucił. Ten pedał łupicki coś wrzucił, ja to usuwam. Zostawcie subika na tym kanale. Mi przykro, bo mam mało.
Fajnie tam nagrałeś live'a, nie widziałem go.
Dobra. Yy, tutaj lecimy. Gdzie lecimy? Dawajcie może na ten.
Nie wiem.
Dawajcie na sklepową.
A wiesz, że pistolet... Ej, wiesz, że pistolet... No kto włączył dobieranie?
No ja.
Jezu, ty mózgu.
No nie wiem, bo mi nie, ale ogólnie chodzi o to, że ja mam jakiegoś buga chyba, bo nawet jak nagrywałem odcinek, samo mi dobrało graczy. Zobacz na odcinku. Że na początku dałem mi uzupełnienie oddziału, a potem mi dało uzupełni. Mi uzupełniło. Zobacz na odcinku. Tylko musisz obejrzeć, bo nie wiem, się nie dowiesz. Ale fajna ta siona, nigdy nią jeszcze nie grałem w ogóle. Fajnie się gra. Mi się podoba.
Tam jest taki kilo.
Yy, ja lecę na tą chatę, Boże.
Ale mnie boli wszystko od grania na klawiaturze.
Ja lecę na tą. Albo jednak nie lecę na tą. Jednak lecę na tą.
Ja lecę na tą. Ja nie umiem zaznaczyć. Kamcio, dzień dobry. Czemu Kamcio wbił na mojego streama?
No bo tak.
Kamcio, co wbija na streamy ludziom. Jak z nimi gra. Nie wiem, nie jestem chyba taki najgorszy na tej klawie. Już nie kłócaj, gościu. Dobra, weź, weź tego mema.
Oj, chłop mi zabrał cały lód z chaty, nie?
Kto?
Kamcio idę. Kamcio idę. Nie no, ten typ z dobierania.
Chuj je... Nie, Kamcio się wywalił. Kamcio, ty dzbanie.
Minus zero.
Kam, pomidor, dasz radę, czy iść do ciebie?
Nie mogę go trafić. O ja!
No pomidor, no przecież ja sobie nie dam rady, no.
Jezu! Przecież jakaś napocona Har- Harley to jest.
Dobra, poczekaj, idę popada szybko.
Nie dobijaj mi. O, jesteście, ja- dobra.
Dobra. Dobra, lecę na padziku. Coś tam działa teraz. Dobra, go. No tamten założyć, mam założyć, zakładam od razu, że on się wywali, prawda? On jest dobry, tamten nasz, tamten nasz typek? Pomidor.
Nie wiem.
Zabrał kartę.
Ej, idźcie mnie odwróćcie.
No dobra, pójdę zrespić. A Kamcio żyje? Oj. Kamcio się...
Żyję i właśnie dednął.
Kamcio się wywalił. O nie, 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 nie! Jezus Maria.
On ma cztery H P, pomóż mu.
Dajmy... Ja też mam zero H P, gościu.
A nie, bo tam był na tym słyszę, Boże.
Ale gościu, pomidor. Nie! <laughs> Jestem debilem, widziałeś?
Jezu, to dzbanie.
<laughs> Kawu dzban. Czekaj, idę do niego, do góry, może mi podniesie.
No podniesie, jak on się bije z typem.
No, ale może gdzieś w międzyczasie. O, bo on był jakiś taki total dobry. No i maruderzy! Dobije nas! Nie, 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 nie rób tego! Dobra, do góry, proszę. Nie wywal się nasz.
On się wywali. On się wywala za trzy.
No, wywali się, wywali się.
Oby się nie wywalił. Nie no, może da radę jakoś. Please, daj radę, bo jesteś najlepszy.
Wygrał!
Zabił. Dobra, lecz, lecz, lecz. Ej, kapcio! Nie rób, nie odradzaj kapcia. Dawaj, dawaj, lecz. No lecz, please. O, leczy, dobra. On jest taki dobry chyba. Taki dość. Ten gościeczek. Może gra Johnson, ale dobry. On zrespili się tutaj. A ja nie mam H P. No to trochę problem.
Ja tak samo jak on nie ma H P.
O, apteczka!
On ma potki, ale... Nie, ja sobie sam wypiję.
A ja mam aptekę, bo, im ukradł, bo mu ukradłem właściwie.
Idźcie mnie odrodzić. Właśnie nikt. A nie, to, to komu musiał.
Przecież podniosłem jego kartę.
No ja właśnie tak samo.
O co wam chodzi? Przecież podniosłem jego kartę.
Tak, ale nie wiedzieliśmy kiedy. Ej, idźcie mnie odrodzić.
Nie. Hehe. Dasz potkę, gościu?
Bo ej, oni nas nie chcą odrodzić.
Nie no, idziemy, tylko ja nie wiem, gdzie jest resp. Właśnie, to, właśnie idziemy cię z resp. Tylko przy okazji farmimy macy.
Ej, i, mo i... Ej, Kuba, i możesz mi dać...
Nie, nic ci nie dam już. Nic ci nie dam. Wywaliłeś się. Nieważne, że ja też się wywaliłem, tylko jeszcze bardziej dzbańsko. Dzbańsko. Bo ja... Auto! O Jezus! To będą problemy. Dobrze, że nasz gościu jest taki dobry.
Z Messengera tak, ale tak normalnie to...
Gdzie jest ten gościu, no?
Nie wiem, ale ja bym za to jest siedem H P tylko.
Ała! No, no. No czemu ciągle do mnie walą? No przecież to jest oszukane. Podniesiesz mnie, please, gościu, no bądź miły, chamie.
A ten gościu nawet ogarnia.
Zauważyłem, no. Nie ma szans, jesteś rip, gościu.
No.
No ale czemu ja dostałem w twarz? To jest nie fair. Oni się klepią, a ja dostaję w twarz. Wyłożył się.
Idźcie do lobby, chodźcie do lobby.
Po co? Ja nie idę do lobby.
To daj dowódcę, bo nie chcę z dobieraniem.
Nie.
Dobrze, to sobie przynajmniej zmienię.
Co sobie zmienić?
Ustawienie. Nie, bo ja będę przeczekiwać teraz. Nie, nie przeczekuj.
No po co żeś przeczek- przeczekujesz, no?
Nie, bo mi samo się czasami włącza.
Samo.
No normalnie.
Samo to... No będziesz przeczek...
Ej, ja poczekajcie. Ej, y, ten.
Będziesz nas oglądał.
Ej, a Kawu zaproś mnie.
Gdzie cię mam zaprosić?
Ja mam go w ekipie. Ej, weź go Kamcio zaproś. O, weszło nas do gry, ale ja nie mogę, nie mogę cię zaprosić, pomidory. Musimy napisać. A halo? Ej, Kamcio. O, pomidor. Kto to jest Malone?
Ej, wyjdziecie? Wyjdziecie?
Nie. Nie, bo mam dobry lód.
No please.
Nie, bo mam dobry lucik już, wiesz.
No dobry lud, jak jest sto osób.
No, nie, właśnie czemu się nie wywali, jak już mam złotą pompę. Znaczy w sumie tylko dlatego, że wylosowałem ją z pierwszej pompy, z pierwszej skrzynki.
No. Hmm.
Chodźcie.
Dobra, a ja kończę.
Co kończysz? A pomidor skończył grać. Kinubek, bo nie wyszliśmy. A tak serio to taki lol. Ej, Kamcio, ogarniesz te mikro, bo tak trochę średnio grać sam ze sobą właściwie. Bo jak nie masz mikra, to takie trochę słabo. Smutno trochę. Kamcio, ogarniesz te mikro. Please. Bo ja bym grał sam. Pomidor, jaki nubek skończył grać tę grę. Nie wiem, wyjdę, bo mi się nie chce grać. Tak grać, bo to nudne jest trochę. Gramy solo. Teoretycznie solo. No i dobra, zabij mnie gościu, no i chwila, dobra. Zrobiłem to coś specjalnie. Nie wiem, no i kończę tego streama, bo mi się nudzi strasznie, jak nie wiem. Siema.